Hej, witajcie już w trzecim odcineczku z serii średniowiecznych ozdób Minecraft. Minecraft. Pod ostatnim odcineczkiem, który był w sumie dość dawno temu, wbiliście tam tyle łapek dokładnie, to chyba trochę ponad 80 z tego co pamiętam. Chyba tak. No i cóż, wróciłem z wakacji, także mogę nagrywać. Chociaż jest ciężko, miałem wrzucić odcinek z serii How to Build, tylko że niestety mam taki problem z ruszaniem myszką, ponieważ jeżdżę na rowerze sobie po górach, prawda? I ostatnio miałem taki mały wypadek i skręciłem kciuka w prawej ręce, także jest ciężko mi objąć myszkę i chwycić tak, żeby budować, bo to boli dosyć i mam opuchniętą całą tutaj część właśnie koło kciuka, część dłoni. No ale dobra, mniejsza o tym. Przechodzimy już do odcinka. Pierwsza ozdoba, jaką dzisiaj tutaj mamy, to jest globus. Bardzo łatwo się go kraftuje. Jeśli chcecie, żeby te liany wam nie spadały na dół, to radzę sobie tutaj postawić na podłodze nić obok tego, albo dywan ewentualnie, jeśli na przykład to jest, macie w jakimś pokoju czy coś. O, to nie to. No i macie tutaj dywan, prawda? I tutaj też nie będzie wtedy rosło w dół. Następna rzecz to jest teraz takie do tortur, takie kilka narzędzi. To się nazywa Iron Maiden, czyli żelazna dziewica w wolnym tłumaczeniu. I to była taka klatka, no tego się nie da tak zrobić dokładnie, ale to była taka trumna bardziej jakby stojąca, czy coś takiego, taki sarkofag. I tam były kolce w drzwiach i właśnie tam z tyłu i tam się wchodziło. I jak to się zamknęło, to praktycznie nie było miejsca, że tak, żeby cię to nie raniło, no nie? I tam trzymali ludzi. Następna rzecz to jest koło. Tutaj przywiązywali ludzi, tutaj nogi, tutaj ręce, kręci się kołem. No i tak naciągali ludzi. Następna rzecz to jest po prostu taka ława do tortur. Tutaj kładło się człowieka, w ręce wkładasz i wybierasz sobie narzędzie tortur i go torturujesz. Następna rzecz to są takie trochę zmodyfikowane dyby, bo to już widziałem, ktoś inny już takie rzeczy robił. Więc jak to jest zrobione, to jest po prostu zrobione tak, że stawiacie tutaj płotek zamiast pełnego bloku. Płotek, furtkę, Boże, sorry. Furtkę tutaj stawiacie. A co ja robię? Stawiacie tutaj furtkę, otwieracie ją. Ja jej chyba teraz nie mogę otworzyć, no nie za bardzo. Otwieracie ją i po prostu tutaj dajecie blok wyżej i jakby na tym, koło tego bloku naciskacie na niego, żeby pojawił się stojak i on spada, przelatuje przez furtkę, staje tutaj, wtedy możecie zamknąć furtkę, albo po prostu postawić tutaj, jak ona jest otwarta. Ja sobie muszę czas trochę inny ustawić. Wow, co ja wpisałem? 90 tysięcy.
No. No i macie tutaj, prawda, piękne dyby. Tutaj jest oczywiście glina kremowa. No, tutaj mamy tabliczkę, że koniokrat ma karę na 7 dni. To jest bardzo fajny patent, przynajmniej mi się spodobał, ja go wykorzystywałem na Craftcast. Tablica ogłoszeń jest inspirowana oczywiście taką tablicą z Wiedźmina. Z Wiedźmina trójki dokładnie. W poprzedniej części nie grałem, więc nie wiem, czy coś takiego było. No i taka tabliczka fajna. Tutaj stoisko jest w sumie zbudowane tak... Czy ja wiem, no nie jest jakieś świetne, więc ono jest tylko tak po prostu dla ozdoby, tak naprawdę. Bo nie chciałem wstawiać czegoś takiego. I tu macie jakby zwykłe wykrywacze światła, tylko że jeśli w nie klikniecie, to na przykład z jajek, które mogą imitować, w sensie z pudełka z jajkami, one zamieniają się na niebieskie i wtedy mogą imitować takie pudełka z rybami właśnie. Bardzo ciekawe. Pewnie nie dużo osób o tym wiedziało. Następna rzecz to jest karoca, czyli taki zabudowany wóz, bo tam wcześniej mieliśmy tylko takie otwarte wozy. A tu jest taki zabudowany. A z przodu mamy woźnicę, wiadomo. To jest zrobione z banerów. Tutaj, prawda, półpłytki. Koła, wiadomo, z tego. Tutaj schodki. Tam płotki, płotki, a tutaj furtka, żeby to wszystko, ten dach się trzymał. No i dookoła po prostu stawiamy banery brązowe, czy jakie tam chcecie, jaki kolor, żeby karoca była, prawda? Okej. Następna rzecz to jest prycza. Tak się to prawdopodobnie nazywa. Taki wisząca po prostu ława na łańcuchach. I teraz jak robicie taką ławę, to ona tam wiadomo musi być do czegoś podczepiona i żeby po prostu nie stał taki łańcuch sam, to możecie właśnie, już wam pokazuję, wykończyć go, albo że jest mocowany tutaj na takich tych kamiennych słupach, albo na takich drewnianych, albo już w ogóle, że takie wzmocnienia są pod dachem, prawda, żeby to trzymało. No i ostatnia rzecz na dzisiejszy odcinek, taka trochę bardziej skomplikowana, to jest katapulta. Ale ta katapulta to jest takie bardzo prowizoryczne, tak? Pewnie w następnym odcinku się to może zmienić jeszcze ten wygląd tego, no ale jeśli chcielibyście sobie zbudować, to proszę bardzo. I tak samo półpłytki, już tylko sobie naprawię. Świerkowe drewno, schodki. Tam na środku nie ma schodka. Tutaj kamień po prostu obłożony trapdorami. Tego nawet nie musi być, to jest płytka kamienna. No ale jak ktoś chce, to może zawsze dać. Tutaj jakieś czaszki, prawda, takie odstraszające. Tutaj schodki. No i w zasadzie to tyle, tak. Nie ma tu chyba nic skomplikowanego.
Trochę wygląda jak pojazd Flintstone'ów. <laughs> Ale cóż. No dobrze, więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcineczek się spodobał. Zostawcie łapkę, bo im więcej łapek, tym więcej ozdób. Pamiętajcie, to mnie zawsze motywuje do robienia tych ozdób. No i cóż, trzymajcie się i do następnego odcineczka. Yo!